Cześć, witajcie! Dzisiaj opowiem Wam o rolowaniu mięśnia piersiowego. Opcja dla osób, które się garbią, które dużo pracują przy komputerze oraz dla tych, którzy na przykład mają małe dzieci i często je tulą. Rolowanie będziemy wykonywali przy ścianie. Do rolowania potrzebna jest Wam mała piłeczka, najlepiej dosyć twarda. Jeśli w domu macie takie ustawienie, gdzieś jest załamanie ściany lub macie framugę, warto wykorzystać takie miejsce. Jednak my spróbujemy zrobić to przy ścianie. Mamy piłeczkę. Do rolowania ustawiamy się w pozycji wykroczno-zakrocznej. U kobiet roller ustawiamy nad gruczołem piersiowym. Naszym dociskiem do ściany będzie przeniesienie ciężaru tułowia do przodu. Staramy się znaleźć punkt, który jest bolesny i chwilkę go ucisnąć. Możemy też popracować ruchem tułowia tak, żeby opracować większą powierzchnię w obrębie mięśnia piersiowego. Jeśli jednak znajdziecie taki punkt na mięśniu piersiowym, który promieniuje do ręki, to starajcie się go ominąć, zmienić pozycję rollera, tak żeby po prostu nie uciskać tego punktu. Jeśli macie spięte mięśnie piersiowe, one mogą być odrobinkę bolesne, to rolowanie może być trochę w dyskomforcie, ale starajcie się jednak chwilkę wytrzymać i popracować na tym mięśniu. Warto jest opracować mięśnie piersiowe symetrycznie. Dziękuję Wam za oglądanie, miłego rolowania i do zobaczenia.